Halo! Halo! Chwila!
Po losowaniu od razu idą?
Tak. Można dojechać na stanowisko, ale z powrotem samochód musi być.
Na bank, no.
Witam towarzystwo na zawodach spławikowo-gruntowych z okazji czterdziestolecia koła P Z W przy W S K Kalisz. Koledzy, sędzią głównym dzisiejszych zawodów kolega Sławek. Jak zwykle, tradycyjnie, będziemy mu tu wspólnie pomagać.
Tradycyjnie.
Kolega Mirek, kolega Sławek na razie nie. I, i tak bym, ja bym chciał jeszcze tak y, powiedzieć tak, dwudziestego czerwca będziemy obchodzić tutaj tą naszą główną uroczystość z okazji czterdziestolecia koła. Zapraszam wędkarzy, będą informacje i tak dalej. W jakiej to formie będzie, no to tutaj jest odpowiednia taka, no nie komitet, komisja powołana i będzie, tutaj opracuje szczegóły.
Koleżanki. Dobrze. Za, chwi- za chwilę będziemy robili losowanie.
Koleżanki, koledzy.
Kto wylosuje, siadamy przy numerku. To teraz łowimy na jedną wędkę dowolnie. Albo spławik, albo grunt, ale tylko jedna wędka w wodzie.
Do pięciu metrów.
Do pięciu metrów jest wędka. Druga sprawa. Stanowiska są, łowimy od godziny siódmej trzydzieści do godziny jedenastej trzydzieści.
jedenastej trzydzieści.
Cztery godziny łowienia. Sędziowie będą podchodzili na stanowiska, siateczki w wodzie, na, yy, na, do wagi wyciągają z wody, nie ma tam żadnych tego, że tam sobie wyciągamy i tego.
Do wagi.
Na, jak przyjdzie komisja sędziowska, wtedy coś robimy. Wiadomo, jakie są wymiary ochronne, wiadomo. Okoń piętnaście. Karp trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć.
Yy, lin trzydzieści.
trzydzieści.
Amur czterdzieści.
czterdzieści.
A Jaś? A Jaś, a gdzie ty masz Jasia?
Nie ma. No. Wacka ma.
Dobra. Panowie, jakieś pytania?
Nie. Dwa sygnały.
Je, dobra, będzie jeden sygnał start, drugi sygnał koniec.
Jeden, jeden No. Drugi sygnał zakończenie. Dwa sygnały mamy.
Pamiętajmy. Okej. Zapraszamy do losowania.
Siódma trzydzieści łowimy.
Tak, do jedenastej trzydzieści.
Siódma trzydzieści start. Po losowaniu, po losowaniu na stanowisko.
Ale, ale...
Proszę, przymierzamy się.
Chcesz mieć taki grunt?
Płyciutko, nie?
No.
Przyszedł Piotr na stanowisko, przyszedł do mnie.
O!
Wielki, wiesz, wielki.
O, proszę o uśmiech.
Tak jest.
Największa płotka dzisiejszych zawodów.
Organizacje. Ryby były takie, jakie były, jak co roku. Ale się poprawia. Poprawia, bo są coraz większe.
Coraz mniej,
I tak, zaczynamy może te całe podsumowanie. Ja najpierw bym poprosił dwie panie, które dzisiaj brały udział. Brały udział w dzisiejszych zawodach.
Ja jedna i jeszcze jedna.
Jeszcze jedna, poproszę. I pani Teresa. I tutaj mamy tak. Pani Orzełek wygrywa.
Bo jakby były ryby, by było, nie byłoby problemu.
No, no tak, jak rzuty karne, tak? W piłce nożnej.
Reszka czy orzełek?
Na zero był.
Pani?
Orzełek niech będzie.
Reszka.
Pomału, pomału, panie prezesie. Okej.
Przeważnie w dupę dostawaliśmy.
Komisja. Orzeł. Orzeł. Ja niestety, no ale jedną przykro.
Nic nie szkodzi. A ja się cieszę. No. Dziękuję bardzo. Ja chociaż miałam miłą pamiątkę, bo pierwszy raz.
To jego było.
No,
następnym razem złapę.
Na ryby się nie przyda, ale ogólnie się przyda.
Koledzy Ja dziękuję za współudział.
Ciutka na przyszłość dołożymy.
Współudział to się idzie siedzieć, prezes.
No nie tak już bez obiadu. Pal licho.
Dobra, dzisiaj. Pierwsze miejsce wynikiem kilo trzysta osiemdziesiąt.
Gdzie on jest?
Owczarek Zbigniew.
Brawo!
Brawo!
To jest jedna z największych niespodzianek dzisiaj.
Co to?
Czarny koń.
Co to jest?
Powiedział, że ze spinningu. Pomyliłeś się.
I, I tak twarzą do mnie.
Na podium od razu.
Mocnego kroka.
Na podium. Ale ty.
Jaki Zbyszek
Spinningowiec wygrał zawody te.
Drugie miejsce wynikiem kilo dwieście dziewięćdziesiąt Żurawlew Adam.
Brawo!
No. Ej, naj, najpierw na tego, wejdźcie na te.
Gratulacje. I podpis.
Trzecie miejsce wynikiem dziewięćset osiemdziesiąt Załężny Zbigniew.
Brawo!
Zbysiu!
Znowu tam wymęczyłeś coś, nie na tym.
Przywiózł rybę ze sobą.
No. Michał, Michał był, Grzegorz był, to był czwarty.
Cwaniaczek.
Zbyszek już masz przegrane.
Zbyszek już się boi. Jak taki Zbyszek, ale na
Weź ten telewizor, panowie tam.
Na podium, tak?
Panowie na podium prosimy.
Na podium, tak.
O, Zbyszek, nareszcie! Można? Mamy cię!
Taki Zbyszek to złapał rybę.
Zbysiu, główka, o tak.
Za największą rybę.
Zbyszek, uśmiech
Zbyszek jest poważny.
Żurawy.
Dwa Zbyszki i Adam. No to, to, głupio tak.
Dobra. Teraz jeszcze zanim pójdziemy dalej.
Ej, Stop, stop, stop.
Stop, stop. E, największa ryba dzisiejszych zawodów to jest lin, kilo dwieście dziewięćdziesiąt.
Wow.
I tu jest nagroda ufundowana przez sklep wędkarski Nemo, Żurawlew Adam.
Brawo!
A to będzie karta
E, Żurawlew.
I teraz tak, czwarte miejsce.
No idę, idę.
Oś, y, osiemset dziewięćdziesiąt, Pękacz Paweł.
Brawo! Gratulacje.
Na moment, Paweł.
Piąte miejsce, osiemset sześćdziesiąt gram, Grajek Marek.
Brawo!
Marek, telewizor weź.
Tak.
Marek. Telewizor weź.
Szóste miejsce, wynikiem siedemset gram, Wojciechowski Robert.
No
Telewizor.
Kiedyś były termosy, teraz nie ma, nie wiem.
Było szóste, siódme miejsce wynikiem pięćset pięćdziesiąt Kraszkiewicz Jan.
Brawo!
Nie rzucamy.
Tak, na rowerze całe życie wyjedzie i do wody.
Było siódme, teraz będzie ósme. Ósme miejsce, czterysta pięćdziesiąt gram Pytliński Jerzy.
Brawo!
Jurek tak, widział, niedaleko mnie. Dobrego brania miał, jedno.
Tak.
Dziewiąte miejsce,
Ja bym chciał zwrócić uwagę, ryba była nadepnięta.
czterysta dziesięć gram Maliszewski Jacek.
Brawo!
Ale żyła, ale żyła, ale żyła.
Mamy teraz dyszkę. trzysta czterdzieści gram Rakowicz Ryszard. Dziesiąte miejsce.
On ją na wagę do góry. Jezu tej, a ona mu klapę, on ją nogą.
Gratuluję. Jedenaste miejsce, trzysta trzydzieści gram. I tu miejsce zadecydowało. Stanowisko przybyła Winicjusz.
To była wyniku.
Dwunaste miejsce, trzysta trzydzieści Małecki Jacek.
Ale mnie wydup.
Ale ty powinieneś płakać, ja ci powiem zaraz za, za co. Ci powiem za co. Trzynaste miejsce, sto siedemdziesiąt gram. Stasiak Przemysław.
Możesz być partner.
Czternaste miejsce, sto czterdzieści gram. Mitas Andrzej.
No jak niemożliwe? Gratuluję. Niemożliwe, ale prawdziwe.
Andrzej, stań na moment, stań.
A czemu nie?
Andrzej, telewizor trzeba ciągnięć.
No i ostatnie nagradzane, piętnaste miejsce i tu też stanowiskiem
Telewizor będzie.
osiemdziesiąt gram Wa- Murawski Waldemar.
Telewizor.
Janaszczyk Piotr Zeku nie załapał. osiemdziesiąt. A, jeszcze nie ciesz, nie ciesz się,
Marek, a zrobiłeś zdjęcie?
że mnie nie ma, ale jak ty przegrałeś teraz, to.
Ale piętnaście. O, tu jeszcze pewnie nie ma właśnie.
I co teraz powiesz?
No dobrze, co ja. Dziękuję za udział w dzisiejszych zawodach. Zapraszam na następne szałe dwudziesty trzeci.
dwudziesty trzeci.
To są spinningowe mistrzostwa koła.
Mistrzostwa ko-
Na żywej rybie w spinningu.
O, widzisz, dzisiaj podbieraka, bo jak Mitas uciekł, ty,
dwudziesty trzeci.
No i oczywiście wszystkich zapraszam na
majory.
No chodź no tu właśnie, no to.
czterdziestolecie dwudziestego czerwca.
Gdzie nogą rękę teraz? Łóżka. Gdzie masz podmiara?
Dziękuję.
siedemnastego Grand Prix i trzydziestego Dzień Dziecka na szałę.
Przecinasz. Albo Tusk, albo przecinasz. Masz piętnaście podpisów.